Bardzo dziękujemy. Mamy czas na kilka pytań. Bardzo proszę o przedstawienie się i podanie redakcji.
Dzień dobry, Monika.
Dobry, panie prezydencie, Szymon.
Może po kolei, drodzy Państwo. Pani była pierwsza, odpowiemy i na pana pytanie.
Panie redaktorze, po kolei. Bardzo proszę, Telewizja Polska.
Dzień dobry, Monika Strześniewska, TVP Info. Ja mam dwa pytania. Co ma pan do zaproponowania kobietom? Czyli co, jeżeli pan zostanie prezydentem, zmieni się i czy coś się zmieni w kwestii praw kobiet? I drugie pytanie, czy zrobi pan coś w sprawie liberalizacji prawa aborcyjnego?
Ja jak zaczynałem swoją kampanię w 2018 roku w Warszawie, to pierwsza rzecz, od której zacząłem, to były właśnie prawa kobiet, dlatego że jestem absolutnie przekonany, że kwestia równouprawnienia to sprawa podstawowa. Pamiętacie Państwo tę najważniejszą moją inicjatywę, czyli darmowe żłobki. Ponad 17 tysięcy miejsc darmowych żłobków w Warszawie. Dzisiaj rząd przejął ten program i mamy darmowe żłobki wprowadzane w całej Polsce. Równość płac, którą myśmy w Warszawie wprowadzili, to również jeden z tych najważniejszych inicjatyw, która leżała u zarania tego programu. Ale oczywiście kwestia dotycząca aborcji też dla mnie jest bardzo ważna. Drodzy Państwo, do tej pory słyszeliśmy wypowiedzi mojego konkurenta, który raczej nie miał nam niczego ciekawego do powiedzenia, bo w wielu sprawach nie sądził nic. Natomiast ostatnio okazało się, że jest zwolennikiem utrzymania tego średniowiecznego prawa aborcyjnego. Na to nie ma mojej zgody. Ja oczywiście podpiszę, jeżeli zostanę prezydentem, ustawę liberalizującą prawo antyaborcyjne. Jeżeli trzeba będzie, to sam wystąpię z taką inicjatywą, dlatego że to kobieta powinna decydować o swoim życiu i o swoim zdrowiu.
Bardzo proszę, kolejna redakcja.
Dzień dobry, panie prezydencie.
Musi pan przekrzykiwać, nie da pan rady.
Panie redaktorze, zapraszamy do kolejki.
Proszę.
Bardzo proszę, redakcja.
Pan się nie powstrzyma, dajmy mu szansę. Proszę.
Tutaj, panie prezydencie, i mamy nadzieję, że w końcu uda nam się zadać
Proszę mówić. Witam kolegów z Republiki. Proszę bardzo.
telewizji w Polsce 24.
Proszę bardzo.
Panie prezydencie, no padło tutaj bardzo wiele słów podczas dzisiejszej konferencji właśnie o bezpieczeństwie komunikacyjnym kraju, ale jak to jest, że przecież jako Platforma Obywatelska przez te wszystkie lata znajdowania się w opozycji krytykowaliście i to zupełnie takie pomysły jak właśnie CPK, przekop Mierzei Wiślanej. Mówiliście, że to wszystko albo nie powinno się odbyć, albo jak dojdziecie do władzy, to te pomysły natychmiast zostaną dosłownie zrównane z ziemią. Tak przedstawialiście CPK, tak przedstawiliście Telewizję Polską, w której notabene znajduje się pański namiestnik z MZA, pan Sygut właśnie. I jak to jest, że pan teraz przyjmuje te wszystkie pomysły jako swoje po tym, jak po przyjęciu władzy 13 grudnia umieściliście tam swoich namiestników? Bo wygląda, że chodzi tutaj
Po kolei, panie redaktorze, jeżeli chodzi o telewizję publiczną, to wszyscy odetchnęliśmy w Polsce z ulgą, bo wreszcie mamy telewizję niezależną, a nie telewizję partyjną, która kłamie przez cały czas i szerzy propagandę.
Dziękuję bardzo.
Natomiast jeżeli chodzi o CPK, To były mrzonki, to były tylko rozmowy, nic się za PiSu nie działo. Było paru ludzi, którzy pilnowali pola i brali za to miliony złotych. Czy przez te 8 lat PiS zrealizował chociaż jedną dużą, przemysłową swoją inwestycję? Nie, nie zrealizował. Na tym polega problem, że była tylko i wyłącznie na ten temat rozmowa. Ja się pytałem PiSu, czy będzie rozbudowa LOT-u? Nie uzyskałem odpowiedzi. Co będzie z Okęciem? Ponieważ owszem, jako prezydent Warszawy dbam również o Okęcie, do likwidacji. No więc nic dziwnego, że w momencie, kiedy były tylko i wyłącznie mrzonki, nie było żadnej realistycznej opcji, a PiS nie realizował żadnej inwestycji, to my w Warszawie budowaliśmy spalarnię, która była największą inwestycją przemysłową, bo PiS po prostu nie potrafił tego robić. W momencie, kiedy się pojawił nowy rząd, kiedy się pojawiły racjonalne plany, które rzeczywiście mogą doprowadzić do tego, że będziemy mieli centralny port, że on zaczyna być budowany, tak samo jak nagle są pieniądze na elektrownię atomową. Kiedy się okazało, że dokładnie tak jak postulowałem, będzie również rozbudowa Okęcia, ponieważ nie da się budować CPK bez rozbudowy Okęcia. Kiedy okazało się, że będzie rozbudowa LOT-u, no to w tej chwili mamy rzeczywiście do czynienia z konkretnym planem, który wreszcie jest realizowany, czyli nie z gadaniem, a z robieniem. A ja wspieram dokładnie wszystkie tego typu projekty, które mają szansę na realizację. Proszę bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Wygląda, że jak nie wiedzieliście, na czym te projekty polegają,
Teraz kolejne pytanie.
Przepraszam, dziękuję. Panie redaktorze, kolejna redakcja, teraz Polsat News. Dziękuję bardzo.
Panie redaktorze, odpowiem panu, bo przerywa pan wszystkim innym dziennikarzom, jak zwykle. Telewizja Republika zawsze to robi.
ale to nie jest telewizja Republika.
Panie redaktorze, jeszcze raz.
Panie redaktorze, przechodzimy do kolejnej redakcji, redakcja Polsat News.
Ale ja odpowiem.
Bo to nie jest telewizja
Odpowiem.
Dzień dobry, panie
Republika, tylko telewizja
Odpowiem.
prezydencie.
24 i bym prosił, żeby pan prezydent nie wprowadzał widzów w błąd, to po pierwsze, a po drugie chcę wyjaśnić tą hipokryzję, która tutaj dzisiaj...
Odpowiem. Odpowiem. Nie ma żadnej hipokryzji, panie redaktorze, a mianowicie ja byłem na bardzo wielu posiedzeniach Komisji Infrastruktury i tam PiS nie potrafił odpowiedzieć na żadne pytanie, ponieważ to była tylko czcza gadanina i nie było realizacji projektów. Natomiast tym się właśnie różni rząd Platformy Obywatelskiej, że te projekty realizuje. I wreszcie również znalazłem odpowiedź na te wszystkie pytania, które mnie nurtują, ponieważ normalny, odpowiedzialny polityk, czego państwo najwyraźniej nie rozumiecie, jest w stanie się ustosunkować do jakiejś inicjatywy w momencie, kiedy znajduje odpowiedź na swoje pytania. Jeżeli ta inicjatywa wreszcie jest realistyczna, sensowna, jest wreszcie realizowana, wtedy dopiero można udzielić jej poparcia. Jeżeli mamy do czynienia z mrzonkami, jeżeli PiS nie potrafi odpowiedzieć na podstawowe pytania, no to nie dziwne, że mieliśmy taki do niej stosunek. A teraz proszę pana o odrobinę kultury, pozwólmy innym zadać pytania. Proszę bardzo.
Bardzo proszę, redakcja Polsat News.
Dzień dobry, Nela Krzysztofowicz, Polsat News Łódź. Chciałabym dopytać Chciałabym dopytać o ekshumację, o wpis premiera Donalda Tuska. Czy wiemy, czy możemy powiedzieć o szczegółach tej sprawy? Wiadomo, że w 2017 roku kwestie ekshumacji były blokowane przez ukraińską stronę. Czy pojawiały się jakieś być może od tamtej pory teraz nowe rozmowy z ukraińską stroną? Co wiemy na ten temat?
Panie redaktor, ja nie znam szczegółów, ale bardzo się cieszę, że tak jak poinformował pan premier Donald Tusk, ta sprawa wreszcie będzie rozwiązana, dlatego że to jest sprawa absolutnie podstawowa. Ukraińcy muszą zrozumieć, że jeżeli chcą liczyć dalej na nasze wsparcie, a Polska najbardziej wspiera dzisiaj Ukrainę w walce z Putinem i z Rosją, no to muszą oczywiście wsłuchać się w te postulaty, które są dla nas tak bardzo istotne. I bardzo się cieszę, że rządowi udało się przekonać stronę ukraińską do tego, żeby te ekshumacje mogły się rozpocząć. Natomiast przy tej okazji chciałem powiedzieć jedno, że bardzo mnie zaskoczyły słowa mojego konkurenta mówiące o tym i stawiające pod znakiem zapytania członkostwo Ukrainy w NATO czy w Unii Europejskiej, dlatego że to jest polska racja stanu. I oczywiście Ukraińcy muszą uwzględniać nasze stanowisko, jeżeli chodzi o kwestię ekshumacji. Natomiast my powinniśmy wspierać członkostwo Ukrainy w NATO, również w Unii Europejskiej, chociaż oczywiście to członkostwo nie będzie łatwe, dlatego że ono będzie wymagało lat dostosowań, zwłaszcza po stronie ukraińskiej, ale również reformy Unii Europejskiej. Ale cieszę się, że wreszcie w sprawie ekshumacji coś się zaczęło dziać i cieszę się, że Ukraińcy tutaj uwzględnili polski punkt widzenia, no bo trudno byłoby sobie wyobrazić, żeby było inaczej.
Kolejna redakcja, bardzo proszę.
Karolina Białczewska, TVN24. Ja mam pytanie w kontekście dwóch kandydatów, którzy mają dzisiaj się pojawić, Katarzyny Cichos, prawdopodobnie Adriana Zandberga. Czy spodziewał się pan tylu kontrkandydatów? Jak to zmieni dynamikę kampanii, podział poparcia? Przede wszystkim kto skorzysta na tak dużej liczbie kandydatów? No i jak pan zamierza motywować swoich wyborców do zagłosowania na pana?
Drodzy Państwo, no wszyscy wiemy, że te wybory prezydenckie są niesłychanie istotne, że trudno będzie wprowadzać dalej w Polsce demokrację i praworządność, jeżeli będzie prezydent, który będzie zajęty tylko i wyłącznie wetowaniem i stąd konieczne jest przede wszystkim stawienie się do urn wyborczych. Ja oczywiście witam wszystkich konkurentów, wszystkich traktuję z szacunkiem. Natomiast no, to już nie jest moja inicjatywa, ilu będzie lewicowych kandydatów. Ja tak jak powiedziałem, do wszystkich będę się odnosił z szacunkiem i liczę po prostu na bardzo merytoryczną kampanię.
I ostatnie pytanie, bardzo proszę.
Ponownie telewizja Polsat News. Ja chciałabym zapytać o sprawę, która budzi kontrowersję od dłuższego czasu. Sprawa Sebastiana Majchrzaka, podejrzana o spowodowanie śmiertelnego wypadku na jeden w mediach społecznościowych. Premier Donald Tusk tutaj poinformował o tym, że jest duża szansa na jego ekstradycję do Polski. Czy oby nie za wcześnie na takie słowa, biorąc pod uwagę, że nie jest to wyrok prawomocny, biorąc pod uwagę, że są to jednak karygodne efekty wymiaru sprawiedliwości?
Panie redaktor, ja mam nadzieję, że sprawiedliwości stanie się zadość i że ta ekstradycja dojdzie do skutku i że ten pan po prostu zostanie osądzony i weźmie całą odpowiedzialność na swoje barki za to, co się stało. Natomiast ja uważam, że no, tego typu informacja, bo przecież wszyscy, którzy o tym informują ze strony rządowej, jasno mówią, że sprawa nie jest zakończona, jest też rodzajem presji na Zjednoczone Emiraty Arabskie i bardzo dobrze, dlatego że ta presja musi być wykonywana. To jest dobra praca naszego wymiaru sprawiedliwości, naszej dyplomacji, bo wiem, że minister Sikorski wielokrotnie zabiegał o tę ekstradycję i dalej należy wywierać presję, żeby ta ekstradycja doszła do skutku. Natomiast wszyscy wiemy o tym, że jeszcze sprawa nie jest w pełni załatwiona. Presja w tej sprawie naprawdę ma sens, dlatego że wszyscy oczekujemy sprawiedliwości wobec tego człowieka.
Panie prezydencie, spotkał się pan ostatnio z komisarzem Unii Europejskiej do spraw migracji.
Dziękuję bardzo serdecznie. Do widzenia Państwu. Dziękuję bardzo.
Rozmawialiście o zablokowaniu właśnie nielegalnej migracji z zachodu, z Niemiec?
Panie redaktorze, ta hipokryzja, którą charakteryzował się rząd PiSu, to jest coś absolutnie nieprawdopodobnego. A mianowicie opowiadali cały czas o zatrzymaniu migracji, wpuścili setki tysięcy migrantów bez żadnej kontroli. Nie byli w stanie zabezpieczyć granicy w sposób skuteczny. I oni nam dzisiaj mówią o migracjach. Ja rozmawiałem z panem komisarzem jasno o tym, że w interesie całej Unii Europejskiej jest twarde zabezpieczenie granicy wschodniej Unii Europejskiej. Twarde, dlatego że mamy do czynienia w tej chwili z wojną hybrydową i że Unia Europejska musi to uwzględnić w swoich działaniach i również, że musi uwzględnić w swoich jakichkolwiek inicjatywach wysiłek społeczeństwa polskiego, który charakteryzował się tym, że po rozpoczęciu wojny przyjęliśmy tak wielu uchodźców z Ukrainy i w związku z tym Polska na pewno powinna być przez lata wyłączona z jakiejkolwiek innej solidarności, jeżeli chodzi o innych migrantów, bo myśmy po prostu już swoje zrobili. Pokazaliśmy solidarność, jeżeli chodzi o naszych sąsiadów z Ukrainy. Dziękuję Państwu bardzo.
Bardzo, bardzo Państwu dziękujemy.
Do widzenia.